W dzisiejszym odcinku zapolujemy na trzecią chimerę, ale zanim to musimy pomóc ludziom w ratuszu odblokować jeszcze kolejną wieżę i przywrócić w niej zasilanie. Siemano widzowie, witam z powrotem w Dying Light The Beast, a na początek patrzcie na polski akcent sztuki graficiarstwa. Pierogi. Dobra, udało nam się uciec bestii, to jest chyba jeszcze coś innego niż te nocne stwory. Myślę, że jest troszkę groźniejsza, jest szybka, ale zasypaliśmy ją w tym tunelu kolejowym, więc myślę, że na razie mamy spokój. Musimy się teraz dostać do wieży przy bibliotece i przywrócić zasilanie. Oraz pozbyć się wszystkich zarażonych. Nie wiem, na czym to będzie jeszcze polegało. Ha. Zawiesiłem się na ścianie, ale patrzcie, oni się tu wszyscy do mnie zbierają. O, wy gnidy, wolałbym stąd teraz nie spaść. Patrzcie, jakie tempaki. No chodź, dawaj. Jesteśmy z powrotem u naszych ludzi. Nie wiem, czy mam iść do Jacoba, czy do szeryfa. No pogadajmy.
No, ale nie możecie jeszcze sprawdzić?
Wszystko w porządku? To ja już was zostawię.
Nie znam jeszcze tej ekipy.
Kyle, tak?
We własnej osobie.
Eli, słyszałem o tobie.
Eli.
Może ty będziesz miał więcej charakteru niż te darmozjady. Mam sprawę.
To będzie chyba jakaś misja poboczna, ale zrobimy ją, bo tutaj w tym świecie trzeba naprawdę dużo działać, żeby zyskać jakieś możliwości. A misją główną jest przywrócenie zasilania. Zasilanie musimy przywrócić w wieży przy bibliotece. Okej, czyli w ratuszu dostaliśmy misję poboczną od Elaja. Krótko mówiąc, jego ojciec William wyszedł po mleko i już nie wrócił. Po prostu musimy go znaleźć. Okazuje się, że chłop ma demencję. Prawdopodobnie gdzieś zaginął, nie wie jak się dostać z powrotem. Eli mówi, że może być w ich domku letniskowym gdzieś tutaj nieopodal. Zobaczymy, czy mamy to zaznaczone. Market Night, ciemna strefa. Raz, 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 ciemna strefa. Dobra, jedziemy tam. My się ich nie boimy, bo tu wjeżdżamy parkurem. Musimy trochę podszkolić parkur, bo to chyba jest taki obowiązek w tej grze. Bez tego wiele nie zdziałamy, bo te potwory są dużo mocniejsze i szybsze od nas, a szczególnie jak jest taka grupa. Nasze przedmioty też nie są nielimitowane i one nam się po prostu niszczą, więc jak ja zacznę tłuc każdego po kolei, to w końcu stracimy wszystko. Wow, wow, wow. Ulepszyliśmy wysoki skok, więc mogę skakać z naprawdę wysokiego miejsca. O, tu byliśmy chyba na początku, tak?
Nie, to nie to miejsce. Ale podobna kafejka. Czekajcie, bo jeszcze nie znam tego miasta tak dobrze. Musimy się nauczyć.
Uważaj na ciemne strefy. To niebezpieczne miejsca, w których można znaleźć coś cennego.
Ciemna strefa R P K. Przywróć zasilanie i pozbądź się zarażonych. Tylko kurwa gdzie? Trochę jestem też poschizowany, że nie zdążymy dobiec przed zmrokiem. Wydaje mi się, że w tym miejscu już byliśmy wcześniej. Czekajcie, tam jest wieża ratusza. To musimy zapamiętać jako taki punkt docelowy. Tam jest chyba kościół. A czy to jest ten kościół, z którego nam uciekła bestia na początku? To chyba nie jest to miejsce. Dobra, wjeżdżamy tam po rusztowaniu. Pach. Zejdź mi z drogi. Chciałbym znaleźć jeszcze jedną łopatę. Łopata była moją ulubioną bronią. Dobra, tu mamy zamknięte wrota, ale może uda nam się wyskoczyć jakoś do góry. Patrzcie, tu jest dziura. O, okej. Tak jest, jesteśmy mocni. Muszę się nauczyć tego parkouru, bo to jest chyba podstawa w tej grze. Normalnie w żadnej innej grze bym w ten sposób raczej nie próbował. O. Musimy się rozpędzić tam. Myślicie, że uda się przeskoczyć tak? Kur... ten gościu jest kozakiem. Mamy kolejne wyjście, ale mamy dostać się jeszcze wyżej. Jeszcze wyżej, tylko jak? Spróbujemy się wspiąć jeszcze dalej. Tam. No, ciekawa mechanika, że niby tam. Hu! Dobra, wjeżdżamy tu. Odpalę światło. Jest generator. Mamy generator. O, coś prądu brakuje. Dobra, działa, jest kabel. Znajdź drogę na górę i podłącz przewód. No zrobiliśmy to, tylko ten przewód jest jeden, a miejsca do podpięcia są trzy. No działa trzecia strona wieży, tylko kurde, o co dalej chodzi? Patrzcie, tu się obraca jakaś rączka. Mamy się dostać jeszcze wyżej? A na tych dwóch tutaj też się kręciła, ale mniejsza. Dobra, jesteśmy na górze. To nie była taka trudna zagadka. Teraz tu. Tak jest, wieża zegarowa. O, a kto to? O kurwa, cicho, bo tutaj oni są. Dobra, jedziemy z nimi od razu.
No ale przykitrówę zrobili na samej górze. Co my tu mamy? Podłącz zasilanie. Aha, czyli musimy tu wejść jeszcze raz tylko z tym przewodem, tak? No ale jak? Przecież tutaj nie ma drabiny. Ale wieje. O, mamy drabinkę. No, już myślałem, że muszę się tu spindrać z tym kablem. Odpinamy przewód, jedziemy z nim na górę i odpalamy zasilanie w wieży. I coś się zaczyna dziać. Dobra, bierzemy przewód i jazda na górę. Spróbujemy odpalić tą wieżę, będziemy mieli kolejne bezpieczne miejsce, tak mi się wydaje. Zaraz się okaże. Podpinamy to. I start. Tak jest, wieża przy bibliotece, odblokowano bezpieczną strefę. Stare miasto. Słuchajcie widzowie, czas chyba na to, żeby się zbierać. Bo jak zaraz się ściemni, to jest po nas. Z naszymi umiejętnościami i na razie możliwościami to nas tu po prostu rozdolą po nocy. Wykonaliśmy podstawowe zadanie. Temat jest taki, że ciupiemy do Oliwii, zanim nas tu coś rozszarpie. Tam przenocujemy, no i jedziemy dalej. Przeskoczy się górą i one nie mają z nami szans. Mega podoba mi się to bieganie po ścianach, zajebiste to jest. Ej, patrząc po mapie, to jest nieduży kawałek. A mam wrażenie, że biegnę i biegnę. Tutaj jest jakaś strefa bezpieczna, tak? Nie, stare miasto, to są po prostu dzielnice. No patrzcie, ta mapa jest spora. Spora. Dobra, będziemy ją odkrywać. O, to miejsce już poznaję. Dużo bezpieczniej czuję się, jak już wiem, że tutaj byłem. Wracamy na te zadupia do Parku Narodowego. A zaraz będzie ciemno, a tam w mieście już jest totalny rozpierdol. Dobra, jesteśmy już na miejscu. Huh! Tak rzutem na taśmę powiem wam. Okej.
Mam twoją próbkę. To o czym chciałaś porozmawiać?
Mamy krew.
O pewnej teorii. Potrzebowałam drugiej próbki, żeby ją potwierdzić.
No to słucham.
Analizowałam strukturę genetyczną i wykryłam dziwną sekwencję w kodzie.
Co to znaczy?
Możliwe, że te chimery współdzielą część kodu genetycznego.
No.
Oczywiście, że współdzielą, chociażby ludzkie D N A.
Tak, ale mówię o specjalnie wydzielonej sekwencji, zmodyfikowanej w bardzo konkretnym celu. Daj mi rękę, muszę coś sprawdzić.
Naprawdę lubisz mnie kłuć.
Wyluzuj. Potrzebuję tylko próbki krwi. Chcę sprawdzić, jak twoja krew reaguje z osoczem chimer.
Namierzyłam miejsce, gdzie może przebywać kolejna chimera.
Ile potrzebuję jeszcze tego G S B? Nie chcę się obudzić jako to coś.
To tak nie działa. Zresztą sam już powiedziałeś, że bez tego nie załatwisz barona. Zmieniłeś zdanie?
Głośno myślę.
Kyle, to jedyna droga.
No dobra. Gdzie kolejna chimera?
Dawaj kolejną chimerę, jedziemy z nią.
Spójrz, według moich danych to tutaj wypuścili jedną z chimer. Tylko uważaj, to podmokły, nieprzyjazny teren.
No tak, jakieś bagno nas wpierdziela.
Okej. Jesteśmy w kontakcie.
Sayonara. Ty stara, ale ja bym się tu wolał przespać, zanim wyruszę, bo po nocach to tak średnio mi się widzi. No i teraz mogę jechać. Adios, do zobaczenia następnym razem. Przywiozę ci świeżej krwi. Nie ma jak świeża chimerka z samego rana, więc dziś, widzowie, wjeżdżamy w kolejną. Tych chimer, z tego co wiem, jest chyba osiem, więc dopiero atakujemy numer trzy. Ta będzie trudniejsza gdzieś na bagnach.
Kyle, od czasu do czasu możesz znaleźć jakieś porzucone auto w lesie.
O!
Niektóre są nawet sprawne. Co do paliwa, można je znaleźć w innych autach, a czasem nawet na stacjach.
Co ty ku... pomyliłeś odwagę z odważnikiem, facet. Stracił głowę. E, Oliwia coś nam tu podpowiada, ona zawsze nam dobrze podpowiada, że możemy znaleźć tu samochód albo paliwo do samochodu i chciałbym go tutaj właśnie zlokalizować, bo z tego co widzę, to kawałek drogi do naszego punktu. Parkour daje co najmniej pięćdziesiąt procent frajdy przed uciekaniem między tymi zombiakami. I rzeczywiście teren jest zbudowany w taki sposób, żeby było po czym biegać po prostu. Jakieś kładki, deski, ściany. Wszystko jest ustawione, patrzcie, pach po ścianie, zajebiste. A możemy tak? Możemy. Wypadałoby chyba też zbierać jakieś ciekawostki po drodze, bo jesteśmy na pusto. O, tu nam się podświetlił jakiś domek. Kryjówka odkryto. Może spróbujemy zeksplorować tą kryjówkę. O, wieża. Jesienny klimacik. Jak się tam dostać? Tak jest, już to robię za pierwszym. Teraz tutaj. O, i możemy sobie otworzyć drabinkę. Te łajzy chyba po drabince nie umieją wychodzić, więc nie ma się czego obawiać. A dobrze jest odblokowywać sobie takie strefy, żeby później móc się w nich schronić. Kurde, musimy zrobić chyba jeszcze jeden trik tutaj. Mam go. Mam go. Co teraz? O kurde, takie jaja? Dobra. Ło, ło. Zajebiście. Aby odblokować ważne miejsca, rozpoznawać wrogów i dostrzec okazję, użyj lornetki. Wciśnij B, by ją aktywować. Hmm, Okej. Zaraz tu coś pooglądamy z góry.
Teczki, stare gumowce, no ale nikogo tutaj nie ma. Dobra, jedną wieżę mamy odblokowaną. Kawałek dalej tutaj w stronę naszego klasztoru przegapiliśmy jeszcze jedną wieżę, więc być może też dobrze byłoby ją odblokować. Castor Woods. Idziemy po samochód. Jest. Jest, mamy jeepa. To jest twój samochód? O kurwa, ale tu robimy siekę. Aż niekiedy źle się na to patrzy. Park Ranger, wjeżdżamy w niego. Jest waha? Wyjazd! Ej, siadł mi na maskę. Co jest? Huhu. Można zmienić kamerę? A, możemy sobie ustawić to w ten sposób, dobra. Co to było? Próbujemy znaleźć miejsce docelowe. Widok z pierwszej kamery jednak jest łatwiejszy. Co możemy zrobić? Możemy sobie włączyć światła. Mamy ręczny. I jest nawet światło U V. O! Poświecę ci U V-ką teraz. Kurwa, zjeżdżam stąd, bo oni mi wskakują do... Get out of here! Wchodzi mi do tego. Can I give him a chicken? Dobra, zjeżdżamy stąd. <laughs> Ciekawe, czy można ulepszać samochód na przykład w jakieś orurowanie z kolcami, żeby rozjeżdżać tych gnoi. Jadę za naszym znacznikiem, bo świecą nam się takie pomarańczowe strzałki, jak widzicie. Nasza fura już chyba się pali. O kurde, to daleko nie zajechaliśmy. Dobra, <laughs> wypierdzielam stąd. Zjarał się! O shit. Schowamy się. <laughs> No niestety. Ej, tutaj jest jakiś policyjny bolid. I karetka, ale chyba nie do każdego możemy wsiąść, tak? Do tego nie możemy, niestety. Wow! Chodź tu, ty mały gnojku, jeszcze strzał jest po nas. Trzeba stąd zdylać. O, dzieje się coraz grubiej.
Raczej nie zatrzymali się, żeby rozprostować nogi.
Nie, i my też się nie możemy zatrzymywać.
Kurwa, ale rzeźnia.
Ja. Czy to jest ta miejscowa? Przeszukaj transport, no jesteśmy. Co tu macie? Tu był jakiś łańcuch. Trzymali tu kogoś. I to coś chyba stąd wyszło. Ha. No to wyrwał się. Patrzcie, jak ich roz... wszystkich. Ameryka. Ale tutaj gdzieś był ten szybki po... Zrobimy tak.
Pomóż, ktoś woła. Już lecę, mordzia.
Błagam! Potrzebuję pomocy! Nie zostawiaj mnie tak!
Brakuje bandaża lub apteczki. Ej, nie możemy mu pomóc.
Tracę dużo krwi.
O kur... to my ci nie pomożemy, bo nie mam szmat i alkoholu. Ale lipa.
To się skończy.
On już jest prawie na wy...
Błagam!
No, on padnie nam tutaj. Kurde, przykro mi, przykro mi stary, ale nie byłem w stanie ci pomóc. Bardziej jestem zainteresowany tym transportem. Mamy przeszukać to miejsce. A tak de facto tutaj niczego nie ma przecież w tym transporcie. Zbadamy tego żołnierza. Co tu się wydarzyło? Wytyczne dotyczące transportu. Chimera Nebulasa czterdzieści siedem B. W wyniku przeprowadzonych modyfikacji genetycznych przewieziony obiekt charakteryzuje się podwyższoną wrażliwością sensoryczną oraz ponadprzeciętnymi parametrami fizycznymi. No to nic dziwnego, każdy z nich tak wygląda. Dobra, nic ciekawego.
Oliwia, miałaś rację. Znalazłem ludzi barona. Cokolwiek przewozili, już tego nie ma.
Chimera im zwiała.
Jak to? Czyli uciekło?
Ja.
Tak, ale najpierw wyrżnęło wszystkich w pień. Gnoje nie mieli żadnych szans.
Myślisz, że możesz to wytropić?
Spróbuję. Ślady krwi prowadzą na bagna.
Bądź ostrożny.
Jakbym był ostrożny, to bym nie szedł na bagna szukać potwora.
Po prostu się martwię.
No i oho.
Nie ma czym. Poradzę sobie.
Podoba mi się cięta riposta, Kyle jest kozakiem. Widzę, że Techland popracował trochę nad dialogami, bo wcześniej im się to tak średnio kleiło, a tutaj już jest nieco lepiej. Dobra, podążamy śladami Chimery. Kurwa, naprawdę tego nie chcę. Widzę jakieś ślady. No, kurwa, no dwie Chimery padły, to i trzecia padnie. Czekajcie, bo te ślady gdzieś mi się tutaj gubią. Idzie w tym kierunku. O, widzę głowę tego gościa. Ale rozwałkę tu prowadzi ta Chimera, ale łapki ma małe. Jakiś kurczak. O, ale szkody zrobiła poważne. Lecimy dalej. Tu coś jest.
O, muszę dostać się na tę wyspę.
Mówisz, że tam, dostań się na wyspę. Możemy przepłynąć? Chyba możemy. Jeszcze nie spotkałem żadnego stwora podwodnego. Mhm. Zaczyna się mgła. Jestem na wysepce. A, i już nie widzę, skąd przyszedłem. Koło od traktora.
Co do cholery.
O. Coś tutaj mamy.
Kolejne takie urządzenie.
Kolejne, a gdzieś już było takie wcześniej? Nie odnotowałem tego. Co tu się dzieje? Co oni tu robili? Leży jakaś kaseta, o. I bandaż. Szkoda, że nie mogliśmy pomóc temu ziomkowi tam wcześniej. Ciekawe, co by się wydarzyło. Pewnie jakiś dodatkowy task tam przy nim. Przeszukajmy tego naukowca. Here we go. O kurwa, co to jest?
Cholera!
Co było? To jest ta chimera? Taki mały skurczybyk?
A, znowu to samo.
Wow, ona skacze na nas! Co to jest? Nie mamy amunicji! <laughs> Akurat w takim momencie. Co to jest? O, panie i panowie, przecież ja nie mam tutaj nawet jak jej zaatakować. Patrzcie, ile ju było energii. Dwie naraz? Chodź no tu. Dostała w gołe dupsko. Wytrzymał zero, nawet nie mamy jak się tutaj przed nią bronić. Ale tu będzie grubizna. No ale nic, pomożemy. Pomożemy. Gdzie jesteś? Patrz, ona wskakuje. Chyba powinniśmy sobie załatwić najpierw tych maluchów. O kurde. Tego się nie spodziewałem. Mamy jakąś szybszą broń, mamy maczetę. Muszę uwalić te dwa małe. Myślę, że ten patent z unikami jest dobry, tylko musimy mieć energię. A ona nam się bardzo szybko wyczerpuje. Dobra, tak to zrobimy. Tak to zrobimy, ona będzie prostsza niż się wydawało. Ale szalona jest. Tak jest. I wyjazd, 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 Kyle. Uhuhu. Ale ona się pojawia znienacka. Ten topór się nie nadaje do tej walki, bo on jest bardzo ciężki i bardzo powolny. Ona im wskakuje na kark i z tego karku leci na nas prosto. Oni jeszcze żygają do tego, zajebiście. Jest. Come on, boy. No, myślę, że systematycznie im damy radę, ale wyskakuje coraz więcej tych małych sk***ów. Skupienie, skupienie. Nie możemy tego teraz spartolić. Jeszcze żyga do nas.
Tak jest. Zrobimy kółeczko. Nawet myślę, że nie będziemy nawalać tych mniejszych, bo to chyba nie ma sensu. Tylko po prostu trzeba to robić tak. A teraz mnie wkurwiliście wszyscy. Dawać go! Gdzie on jest? No chodź! Aha. Tryb bestii nam dużo dał, porozwalaliśmy ich trochę, ale nie zaatakowałem tego gościa, mogłem go mucić. Tak jest. Dobra, odjazd, odjazd. Najgorzej jest, jak braknie nam energii, bo wtedy nie możemy nawet zrobić uniku. Tak jak właśnie teraz. Czekajcie, bo trochę za bardzo szarżuję. Mamy tylko tą siekierę, a ona jest tak niedobra na ten moment. Mam cię. Mam cię. Chodź tutaj, gdzie uciekasz? Boi się nas, bo to jest nasz czas. Oho, chyba się jednak nie boi. Siekiera się nam uszczerbiła już. Chodź. Dobra, lepiej go kłuć po kawałeczku, niż teraz wszystko przegrać. Gdzie on zniknął? No i robi się coraz większa mgła. Dawaj, chodź no tu. I teraz jest po tobie. Come on! Co powiesz teraz? Hulk miażdży. Co zresztą? We are the champion, win! Dawaj trochę krwi. No, ten był zupełnie inny. Tam ci byli duzi, ten był mały, ale był bardzo zwinny. Ale mamy krew na łapach. Poziom trzeci, wjeżdżamy.
Haha. Epicki kluczowy przedmiot.
Mam kolejną próbkę.
Świetnie. Nabierasz wprawy.
Tak, ale chyba już czas zmienić hobby.
Się wie.
Wybierzemy je razem, ale już po wszystkim.
Widzowie, dawajcie lajki, subskrypcje, oglądajcie nasze odcinki, dajcie się nam rozwijać, jak lubicie to, co robimy i czekajcie na kolejną, bo tam wjeżdżamy w kolejnego stwora. Pozdro.